Bok czy dłużej.
Halo?
No halo, halo.
Cześć panowie.
Looks for keys to unlock and exit. Locked doors have a clue. Co jest kurwa?
Nic słyszeliście.
Eee!
Co to, co to?
Kurwa, też słyszę.
Co się dzieje?
<laughs> Nie wiem.
Plecy!
O, jest tutaj.
No zamknij mu drzwi. Ej, drzwi.
<laughs> Rozjebałeś drzwi.
Ej, jaki kochany! Patrzcie, jaki się...
O, krzyk.
On zmienia ten! On zmienia twarze, zobaczcie.
Co jest z drzwiami? Ty, widziałeś drzwi?
Rozjebałem drzwi, kurwa. Nie wiem.
To nie. O! O! Halo? Halo? <laughs> Jak giereczka? Jedna z lepszych w tym roku, które grałem, szczerze.
Gdzie znalazłeś?
Ja pierdolę. Głośno równa się strasznie. Jest klucz chyba jeden. Tutaj po prawo.
Kurwa.
Jezus Maria. Chyba najgorsza gra, w jaką grałem przez ostatnie dwa lata, naprawdę. No ale chyba przed wypuszczeniem gry, jak to jest faktycznie jakiś delikatnie poważniejszy projekt, to on się, nie wiem, bierze jakichś testerów i pyta się, co o tej grze sądzicie. Dojebana gierka, wypuszczaj, lecimy.
Mam nadzieję, że to nie robili Polacy, bo jak siedzą na streamie i oglądają i... Good game, good game.
Good game, very nice, very nice.
Funny.
Please, please my money back.
Ej, a tak szczerze, to może In Silence obczajmy, bo to już taka jest bardziej gra.
No właśnie to In Silence jest bardzo fajne.
Ja, kurwa, żebym się zlękł. Beer trap. To wiecie co zrobimy? Postawimy trapa tu, a tu postawimy... Ej, ty, tu, halo, kurwa! Ty, jak minął!
Siema Gucio, wiesz co mi się dzisiaj wydarzyło?
Nie mogę się doczekać, żeby usłyszeć.
mnie taka sraka dopadła, tak mi dupę rozjebało ze...
O. Fireworks. O! O kurwa. Odpa- nie, nie biegnij tam, bo on tam biegnie teraz. Bo zbejtowałem go. Al- o, kurwa, on słyszy nas. <laughs> Kurwa, ja pierdolę. Kurwa mać. Popierdolone to było. <laughs> Ja pierdolę, ty.
Ja idę dalej.
Okay. <laughs> Kurwa, jebana. Nie. Spierdalaj. Oj. A kurwa! Wpadł w trapa. Jeszcze się śmiał w plecy. Ktoś śmieje, ten się śmieje ostatni. Dobra, niech on traci czas.
Jezu, Witeczku, żyjesz?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. Tu, tu, tu. W krzaku, nie we mnie!
A kurwa! Kto mnie podjebał tak perfidnie, że słyszałem chodź tu, chodź tu i doprowadził do mnie? Co? Nawet fajna gierka. Na pewno lepsza niż tamta, jak to się nazywało. Unlock Ramp czy coś? Jezus Maria, jakie to było złe.